Jestem Maja Kowalska, mam 29 lat, a moja rodzina zawsze traktowała mnie jak cień. Mój brat, złote dziecko, odnoszący sukcesy prawnik, nie mógł zrobić nic złego. A ja zawsze byłam tą drugą, tą gorszą, tą niewidzialną. Pamiętam każdą rodzinną imprezę, każde spotkanie, gdzie mama z dumą opowiadała o osiągnięciach Marcina, podczas gdy moje sukcesy były przemilczane lub bagatelizowane. Ukończyłam studia z wyróżnieniem. Pracowałam jako grafik w renomowanej agencji reklamowej, ale to wszystko nie miało znaczenia. Dla nich byłam po prostu tą drugą córką. Tym razem postanowiłam, że będzie inaczej. Rodzinne przyjęcie z okazji 60. urodzin taty miało być moim momentem. Przez miesiąc planowałam każdy szczegół swojego wyglądu. Kupiłam elegancką czarną sukienkę od projektanta, którą wypatrzyłam w butiku już od dawna. Kosztowała mnie oszczędności z 3 miesięcy, ale była warta każdego grosza. Dopasowywała się idealnie do mojej sylwetki, podkreślając wszystkie atuty. Umówiłam się u najlepszego fryzjera w mieście, który stworzył mi perfekcyjne loki opadające na ramiona. Makijaż wykonałam sama, przecież to była moja specjalność. Smoky eyes, konturowanie, które wyostrzyło moje kości policzkowe i szminka w odcieniu bordowym, który idealnie komponował się z sukienką. Kiedy stanęłam przed lustrem w przedpokoju, po raz pierwszy od lat poczułam się piękna. Naprawdę piękna. Nie jak cień, nie jak ta druga. Jak kobieta, która zasługuje na uwagę i szacunek. Przyjęcie odbywało się w ogrodzie rodziców. Białe namioty, eleganckie nakrycia stołów, żywe kwiaty wszędzie. Mama przez tydzień organizowała każdy szczegół, oczywiście z pomocą Marcina i jego żony Ani. Ja zostałam poproszona tylko o pomoc przy sałatkach. Jakbym była nastolatką, a nie dorosłą kobietą z własnym życiem i karierą. Gdy weszłam do ogrodu, nastała cisza. Dosłownie. Rozmowy ucichły, głowy odwróciły się w moją stronę. Poczułam dreszcz satysfakcji, w końcu byłam tym, na co wszyscy patrzą. Ania stała przy stole z przekąskami w swojej zwykłej, jasnej sukience z sieciówki. Zawsze ubierała się skromnie, ale tego wieczoru wyglądała szczególnie blado obok mnie. Jej twarz skurczyła się, gdy mnie zobaczyła, a w oczach błysnęło coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam. Zazdrość. Maja? Zapytała mama, podchodząc do mnie z uniesionymi brwiami. Co to za strój? To sukienka, mamo, na przyjęcie. Odpowiedziałam spokojnie, prostując ramiona. Czułam na sobie wzrok wszystkich gości. Ciocia Basia szeptała coś do ucha wujka Tomka. Marcin patrzył na mnie z mieszaniną zdziwienia i może nawet podziwu. To było coś nowego. Przez pierwszą godzinę wszystko szło doskonale. Otrzymywałam komplementy od kuzynów, którzy dawno mnie nie widzieli. Pan Kowalski, sąsiad rodziców, powiedział, że wyglądam jak gwiazda filmowa. Nawet tata, zwykle małomówny, uścisnął mnie i szepnął: Wyglądasz pięknie, córko.
Ale Ania stawała się coraz bardziej cicha i ponura. Widziałam, jak patrzy na mnie spode łba, jak kurczy się przy każdym komplemencie, który otrzymywałam. Jej zwykle ciepły uśmiech znikł całkowicie. Przełomowy moment nastąpił, gdy wujek Stefan, brat mamy, podszedł do mnie z aparatem fotograficznym. Maja, muszę zrobić ci zdjęcie. Wyglądasz absolutnie olśniewająco. Marcin ma szczęście, że ma tak piękną siostrę. To było dokładnie to, na co czekałam. Uznanie, podziw. Wreszcie ktoś zauważył, że również jestem warta uwagi. Stanęłam elegancko, uśmiechając się do obiektywu. Wujek Stefan robił zdjęcie za zdjęciem, a ja czułam się jak prawdziwa modelka. Wokół nas zgromadziła się mała grupka krewnych. Wszyscy chwalili mój wygląd. Gdzie kupiłaś tę sukienkę? Zapytała ciocia Basia. W butiku La Femme na Nowym Świecie. To projekt młodego polskiego projektanta. Musiała kosztować fortunę, dodał ktoś z tłumu. Warta każdej złotówki, odpowiedziałam z dumą. I wtedy wydarzyło się to, czego nikt się nie spodziewał. Ania, która przez cały czas stała z boku, nagle podbiegła do mnie. Jej twarz była czerwona ze złości, oczy błyszczały łzami wściekłości. Dosyć tego. Krzyknęła tak głośno, że wszystkie rozmowy ucichły. Zanim zdążyłam zareagować, jej dłoń pielęglała w powietrzu i z całą siłą uderzyła mnie w policzek. Dźwięk plaśnięcia rozniósł się po całym ogrodzie jak wystrzał. Ból był ostry i nieoczekiwany, ale to nie fizyczny ból mnie zszokował. To była kompletna cisza, która nastąpiła po tej scenie. Wszyscy goście stali jak zahipnotyzowani, nie wierząc własnym oczom. Ania trząsła się ze złości, łzy spływały po jej policzkach. Nie mogę już tego znieść. Zawsze, zawsze musi być w centrum uwagi. Nawet dzisiaj, w dniu urodzin swojego ojca, nie może pozwolić nikomu innemu zabłysnąć. Jej głos drżał, ale mówiła dalej. Myślisz, że ta droga sukienka cię zmieni? Że nagle staniesz się ważniejsza od wszystkich? Całe życie próbujesz udowodnić, że jesteś lepsza, ale to tylko pokazuje, jak bardzo jesteś nieszczęśliwa. Wszyscy patrzyli to na nią, to na mnie. Czułam, jak policzek pali mnie od uderzenia, ale jeszcze bardziej paliły mnie spojrzenia krewnych. Niektórzy wyglądali na zszokowanych zachowaniem Ani, inni zdawali się współczuć jej frustracji. Marcin w końcu się poruszył, podchodząc do żony. Aniu, co ty robisz? To nieodpowiednie. Nieodpowiednie? Przerwała mu. Nieodpowiednie jest to, że twoja siostra zawsze musi być tą najważniejszą osobą w pokoju. Patrz na nas wszystkich. Ubrani skromnie, normalnie, a ona wygląda, jakby szła na galę Oscarów. Poczułam, jak łzy napływają mi do oczu, ale nie z bólu fizycznego, z bólu duszy. Czy naprawdę tak bardzo się myliłam? Czy chęć pokazania się z najlepszej strony była tak złą rzeczą? Tata, którego przecież to był dzień, podszedł do nas obu. Dziewczyny, to moje urodziny. Proszę, nie róbmy scen. Jego głos był cichy, ale pełen smutku. To było najgorsze, zepsucie mu tego dnia.
Ania odwróciła się do mnie jeszcze raz. Przepraszam za uderzenie, ale nie przepraszam za słowa. Zastanów się nad tym, Stacy. Zastanów się, czy bycie najpiękniejszą w pokoju rzeczywiście cię uszczęśliwia. I wtedy coś we mnie pękło. Nie złość, nie wściekłość, ale głębokie, bolesne zrozumienie. Spojrzałam na twarze wokół mnie. Mama wyglądała na zawstydzoną. Marcin był zmieszany. Goście szeptali między sobą, nie wiedząc, jak zareagować. Czy rzeczywiście przez całe życie próbowałam być kimś, kim nie jestem? Czy ta piękna sukienka, ten perfekcyjny makijaż, to wszystko było tylko maską na moją niepewność? Przypomniałam sobie wszystkie te sytuacje z dzieciństwa, gdy czułam się niewidzialna. Wszystkie próby przyciągnięcia uwagi rodziców, którzy zawsze bardziej doceniali osiągnięcia Marcina. Czy naprawdę całe moje życie dorosłe było jedną wielką próbą udowodnienia, że też jestem warta uwagi? Dotknęłam policzka, który wciąż palił od uderzenia. Masz rację, powiedziałam cicho, ale wystarczająco głośno, żeby wszyscy usłyszeli. Ania spojrzała na mnie zaskoczona. Masz rację, Aniu. Całe życie próbowałam udowodnić, że jestem równie ważna jak inni, że zasługuję na uwagę, że jestem warta pochwalenia. Wzięłam głęboki oddech. Ale ta sukienka, ten makijaż, to nie jestem ja. To tylko kostium, który założyłam, żeby zasłużyć na miłość, którą powinnam otrzymywać po prostu dlatego, że jestem częścią tej rodziny. Mama podeszła do mnie, jej oczy były pełne łez. Maja, kochanie. Nie, mamo. Pozwól mi skończyć. Przerwałam jej delikatnie. Przez lata czułam się niewidzialna w tej rodzinie. Zawsze byłam tą drugą. Marcin miał sukcesy w szkole, ja byłam również dobra. Marcin został prawnikiem, ja zostałam tylko grafikiem. Marcin się ożenił, a ja byłam wciąż singielką. Marcin otworzył usta, żeby coś powiedzieć, ale pokręciłam głową. To nie wasza wina, to moja. Pozwoliłam sobie uwierzyć, że moja wartość zależy od zewnętrznej aprobaty. Od tego, czy jestem najpiękniejsza, najlepsza, czy wywołuję największe wrażenie. Spojrzałam na Anię, która już nie wyglądała na złą, tylko na smutną. Przepraszam cię, Aniu. Nie chciałam cię przyćmić. Chciałam po prostu poczuć się ważna, ale robiłam to w niewłaściwy sposób. Ania podeszła do mnie powoli. Ja też cię przepraszam. Nie powinnam była cię uderzyć. Po prostu czasami czuję się tak zwyczajna obok ciebie. Jesteś taka utalentowana, piękna, kreatywna. A ja jestem tylko zwykłą księgową. Zwykłą? Zapytałam z niedowierzaniem. Aniu, jesteś najcieplejszą, najbardziej lojalną osobą, jaką znam. Marcin ma szczęście, że cię ma. Rodzina ma szczęście, że cię ma. Tata podszedł do nas obu i objął nas jednocześnie. Dziewczyny, obie jesteście ważne. Obie jesteście kochane. I obie czasami zapominacie o tym, koncentrując się na rzeczach nieistotnych. Spojrzał na mnie z troską. Stacy, wyglądasz pięknie dzisiaj, ale wyglądasz pięknie każdego dnia, niezależnie od tego, co nosisz. Jesteś moją córką i kocham cię taką, jaką jesteś.
Następnie spojrzał na Anię. A ty, Aniu, jesteś jak druga córka dla mnie. Wniosłaś tyle ciepła do tej rodziny. Nigdy nie pozwól sobie myśleć, że jesteś mniej ważna. Łzy płynęły po moich policzkach, ale tym razem nie były to łzy bólu. Były to łzy ulgi. Mama podeszła i wzięła mnie w objęcia. Kochanie, przepraszam, jeśli kiedykolwiek sprawiałam, że czułaś się nieważna. Każde dziecko jest inne, ma inne talenty, inne potrzeby. To nie znaczy, że jedno jest lepsze od drugiego. Marcin również się do nas przyłączył. Stacy, zawsze cię podziwiałem. Twoja kreatywność, twój artystyczny zmysł to rzeczy, których ja nigdy nie miałem. Przepraszam, jeśli kiedykolwiek sprawiałem, że czułaś się gorsza. Ania wzięła mnie za rękę. Może mogłybyśmy zacząć od nowa? Jako siostry? Uścisnęłam jej dłoń. Bardzo bym tego chciała. Goście powoli wrócili do swoich rozmów, ale atmosfera już nie była taka sama. Była cieplejsza, bardziej autentyczna. Ludzie podchodzili do mnie i Ani, wyrażając wsparcie i zrozumienie. Wujek Stefan podszedł z przeprosinami. Maja, może powinienem był być bardziej taktowny z tymi zdjęciami. Nie chciałem sprawić, że ktoś poczuje się źle. To nie twoja wina, wujku. Po prostu czasami zapomniamy, że piękno to nie konkurs. Reszta wieczoru upłynęła w zupełnie innej atmosferze. Rozmawiałam z Anią o jej pracy, o jej pasjach, które wcześniej ignorowałam. Dowiedziałam się, że maluje akwarele w wolnym czasie, że marzy o podróży do Japonii, że kocha stare filmy czarno-białe. Marcin opowiadał mi o swoich wątpliwościach zawodowych, o tym, jak czasami czuje presję bycia złotym dzieckiem. Po raz pierwszy rozmawialiśmy jak prawdziwe rodzeństwo, nie jak rywalowie. Mama pokazała mi zdjęcia z mojego dzieciństwa, przypominając mi wszystkie momenty, kiedy była dumna z moich osiągnięć. Rysunki na lodówce, przedstawienia szkolne, moje pierwsze prace graficzne. Wszystko było tam, zachowane z miłością. Zdałam sobie sprawę, że piękno tej sukienki nie było problemem. Problemem było to, że wierzyłam, że potrzebuję jej, żeby być wartościowa. Wracając do domu tej nocy, czułam się lżej. Nie dlatego, że zdjęłam ciężką biżuterię czy niewygodne szpilki. Czułam się lżej, ponieważ zdjęłam z siebie ciężar dowodzenia własnej wartości. Następnego dnia zadzwoniłam do Ani i zaprosiłam ją na kawę. Potem do Marcina. A następnie długo rozmawiałam z rodzicami o tym, jak możemy budować lepsze relacje rodzinne. Nie wyrzuciłam tej sukienki. Wciąż była piękna i sprawiała, że czułam się dobrze. Ale teraz noszę ją, bo mi się podoba, a nie dlatego, że mam coś do udowodnienia. Czasami wciąż łapię się na chęci bycia najlepsza, najpiękniejsza, najbardziej imponująca. To naturalny odruch po latach życia w cieniu. Ale teraz, gdy to się dzieje, przypominam sobie tamten wieczór, policzek Ani, łzy taty i ciepłe objęcia mamy. Przypominam sobie, że jestem już kompletna, już wystarczająca, już kochana. Dokładnie taka, jaką jestem. I to jest najpiękniejszą rzeczą, jaką mogę nosić.